Cześć, witaj serdecznie.
Cześć.
Cieszę się, że wspierasz TEDxWarsaw, że jesteś tutaj dzisiaj z nami, że wspierasz ludzi, którzy tworzą ten TEDx, bo tak naprawdę zajmujesz się makijażami, ale nie o makijażach sobie porozmawiamy. Porozmawiamy sobie o tym, co w TEDxie jest najważniejsze. Idea. Jaką ideą kierujesz się w życiu? Czy jest jakaś idea, którą rozpowszechniasz, która jest w twoim sercu?
Myślę, że jest to ogólnie pojmowana idea dobra. Że staram się być dobrym człowiekiem i tym się kieruję i jestem otwartą osobą.
Pięknie.
Stąd też tutaj jestem. W ogóle idea TED jest mi bardzo bliska, ponieważ przez kilka lat pracowałam w szkole językowej, byłam jej menadżerem i ona pracowała na podręcznikach, które były oparte na TEDach właśnie. Te lekcje dla dorosłych były oparte na tych konferencjach, więc jest mi to bardzo bliskie, wierzę w to, że to jest fajne i że to jest potrzebne i zmieniające świat, więc dlatego tutaj jestem.
Naszym hasłem przewodnim w tym roku jest wczoraj, dziś i jutro. Jaka byłaś wczoraj, jaka jesteś dziś, jaka będziesz jutro?
Myślę, że jaka byłam wczoraj, może bardziej zachowawcza, dziś bardziej otwarta i bardziej odważna. I jutro też chciałabym to kontynuować, rozwijać się i realizować się w swoich pasjach.
Jakie przesłanie, może jakąś złotą myśl, cenną radę chciałabyś przekazać naszym słuchaczom, widzom?
Myślę, że właśnie tą ideę dobra to, że to my decydujemy, jak postępujemy, czy jesteśmy otwarci, czy jesteśmy tolerancyjni dla innych osób, więc tą tolerancję, tą otwartość i to dobro to jest ta moja idea, którą chciałabym przekazać dalej.
Ja ci bardzo dziękuję.
Dziękuję również.